Bratku i siostro, zrób ze mną proste i przepyszne proteinowe kotleciki.
Będziemy potrzebowali pierś z kuraka, ser cheddar oczywiście odtłuszczony, bo o to w tym chodzi, dwa jajca, cebula, dwa świeże brokuły i przyprawy. Kurczaka sobie pozwoliłem już pokroić wcześniej na bardzo, ale to bardzo drobną kosteczkę, plasterkę, czy jak zwał, tak zwał. Teraz lecimy z brokułem i do pokrojonych brokułów teraz wlewamy zimną wodę, gotujemy i lecimy dalej. Po ugotowaniu brokuła kroimy go w kosteczkę i wszystko razem mieszamy. Pokrojone brokuły w kosteczkę, w malutkie, wsypujemy do gara. Mięso, ser cheddar, wszystkie przyprawy, pokrojoną cebulę, mąkę pszenną, jedno jajco i drugie jajco. I wszystko dokładnie mieszamy. Wymieszane wygląda następująco. Teraz układamy malutkie kotleciki i smażymy na patelni. I uformowane kotleciki smażymy na małym ogniu na patelni. U mnie lecą cztery sztuki i zaraz reszta. I cały talerz kotlecików usmażonych próbujemy. No powiem wam tak. Petarda i niebo w gębie. Pozdrawiam.